Najlepszy odcinek wszechczasów tego kanału. A więc dzisiaj z Leonem, współzałożycielem tego kanału, będziemy robili challenge 200 nocy w lesie, gdzie 90.
Zobaczymy, czy nam się to uda, a jeżeli tak, to nie wiem, dobra, zaczynajmy.
Okej, chodźmy. Czekaj, no weź dwójkę.
Okej, dwójkę biorę.
Dobra, chodź. I będziemy, i musimy. Ty robisz, wiesz co.
Drewno robię, okej, a ty się
I na ognisko.
Dobrze.
Ty na ognisku się skupiasz.
Okej.
A ja eksploruję i na...
O nie. O, tutaj akurat mam już od razu pod ręką drewno, to bardzo dobrze.
Co masz?
Co jest?
Ej, lecimy tym kusem.
Ja lecę porąbać trochę drewna. Na ognisko od razu.
Ej.
Okej, już mamy.
No.
Muszę to schować do starej torby.
No.
Okej, już mam 3 drewna. Te patyków nie biorę, bo one się nie przydadzą.
Nie! Będzie to nam potrzebne bardzo. Bo będziemy musieli zrobić tą bazę przecież z tego.
A, zapomniałbym. Zaraz jak porąbię trochę drewna, to zabiję królika.
I pamiętaj, chodzimy razem, bo nie możemy zdechnąć.
Zginąć.
No tak.
O nie, już mam max full work zapełniony i
Ja sobie założyłem tą rangę jakąś. I mam teraz 7, nie mam 5. Ale i bierz sadzonki. Sadzonki są najważniejsze. I weź, i tutaj będą sadzonki, Leon. Dobrze? Tutaj.
Okej, o nie. Do pieca.
Nic się nie stało.
Okej, spokojnie, mam drugą sadzonkę.
Nie.
Tutaj
Sadzonki weź do jakiegoś miejsca. Mam takie lagi.
mocy.
Jak, co mam?
Sieć komórkową.
Sieć komunikacji.
Marcel, co mam z nim zrobić?
No upiec.
Okej.
Okej.
Mam dwa morsele.
Już przestaje mi lagować. Tak, w końcu. Ale mnie denerwowały te lagi. Noc się zbliża, ale to nic, Leon, bo pierwszej nocy nie atakuje jeleń, więc...
Ale atakuje wilki, bo to są...
Ale tam spokojnie, tam wilki to przyjdą, zabijesz raz, dwa.
Mam marchewkę.
Okej. Okay.
Uda, spokojnie, lagi.
Strasznie.
To marchewkę wrzucam.
Czemu mam takie lagi? Ty. Czy ja słyszę jelonka? A, tak, jest tam jelonek. Zobacz to.
Ale spokojnie, no nic pierwszego dnia nic nie zrobię.
Chodź. Jelonku!
Dobra. Z tym drewnem, że on teraz tak bardzo mało... Co to? Dobra, nieważne. Idę porąbać trochę więcej drewna.
No okej.
Obym tylko się na wilki nie napotkał.
A wilki tam wilki. No nie, tylko chyba przy dzieciach. Nie pamiętam.
Znalazłem jakieś drzewo. Jakieś dziwne, co się przewróciło. Dobra, nieważne.
Nie masz lagów.
Lagi. O! Znalazłem jakiś plac zabaw.
Weź skrzynkę.
Ja mam stare radio.
No to weź je do worka.
Ja wziąłem już do worka stare radio.
Idziemy ten, dzieci.
Mam skrzynkę znalazłem.
Idziemy uratować dziecko.
Otwieram skrzynię.
O, handlarz futrami przybył. Co jest? Paliwo? O, to idź do ogniska. Ja mam dla ciebie latarkę.
Mam kanister z paliwem.
Mam latarkę mam. Chcesz?
Mam jeszcze złamany wentylator.
Okej. No jak ja nie mogę nawet tego... Boże, jak mnie laguje.
Mam bardzo dużo niezbędnych rzeczy.
Mam stary wentylator.
No to do złomu to.
O, tutaj jest jakiś gościu, co by chciał króliczej stopy, dobra.
Okej.
Tornister z paliwem. Też do złomu. Złamany wentylator do złomu.
Mam dla ciebie tą latarkę. Dobrze się przyda.
Idę po trochę drewna, to wtedy będziemy mogli bardzo dużo niezbędnych rzeczy stworzyć.
Okej.
O, zabiję królika, może tego wypadnie królicza stopa. I może ten... Nie, są tylko morseły.
Morsely.
Morsele, morsele, kurde.
No
Ja nie umiem tego wypowiadać.
Okej. I pamiętaj, że jak... Że...
Ja muszę coś zjeść, bo jestem bardzo głodny, dlatego zjem sobie tego morsela. Morsela.
Morsela, Boże, jak ty gadasz.
Morsela. Zjadłem, jestem trochę najedzony.
Ale ugotowanego. Lagi.
Ja mam drewno i nie użyję tego drewna na ognisko, tylko...
O, mam toaletę.
Toaletę masz?
Tak, mam. Jest jakaś szansa, że będzie Ender Chest. Nie jest zwykła skrzynia.
Mogę stworzyć ten M. Stworzyć?
No to tak.
Drewna.
Myśmy by łóżko zrobić, to by nam się szybciej.
No to lepiej się bardzo musimy, no to lepiej się postarajmy.
A Ścinasz to drewno?
No pewnie. Już mogę stworzyć jakiś nawet przedmiot.
Okej.
Trochę daję na ognisko, trochę na...
Oby tylko był na początek odcinka. I uwierzcie, widzowie, to ten film więc bądźcie wdzięczni.
O, mam stare radio, też się to bardzo przyda.
Ja oszaleję zaraz moim. A w ogóle to posadźmy, zróbmy taki mur z tego. Masz sadzonki?
Sadzonek nie mam.
A.
Nie było tutaj chyba jednej. A nie, mam, tutaj jest jedna.
No to chodź, tutaj mur zrobimy. Będzie bezpieczniej bardziej. Ja idę na...
Już drewna bardziej już nawet nie wydaje na...
No teraz te.
Jeszcze
Ale myślę, że go już nie ma.
Nie ma go?
Nie.
Nie mamy tego.
Właśnie w tej grze. Bo ja głodny jestem.
Sadzonkę.
To szykuj mi już tam ten, to już szykuj mi tam żarcie.
Z sadzonkami co mam robić?
No, sadzić mur tamten. Zauważ, tam gdzie są te skrzynki. Obok. I tak.
Nie wiem, jak ci się.
Dobra, to może był błąd. Albo dobra, nie, to nie. Mam. Się nic nie stanie.
Ja idę do ciebie. A trzeciej nocy już atakuje wilk? Znaczy nie wilk, tylko jeleń.
Chyba tak. Jestem bardzo głodny, dlatego zjem sobie tyle ten
A mnie goni, mnie goni! Goni mnie, goni mnie!
No to szybko!
Jestem, jestem. No i co, dziadu? No i co, dziadu?
Masz... Masz...
Hej, wezmę.
Przez Terrarii za to może...
No i za chwilę, bo ja na.
Bo u mnie to chodzi bardzo pięknie.
Wiem, bo ty masz jakiś internet słabny. Wiem, ale każdy jest chyba słabny. Ja też. Może ulepszmy tą ławkę rzemieślniczą.
A ulepszenie czego?
Ławki rzemieślnicze.
No po co? To bez sensu. Bardzo długo nam zajmie robienie tego całego muru. Brawo, Ignaś!
Ale to jeszcze lepsze to zrobiłem.
To wystarczy o, jeszcze kolejne łóżko i Deszczu drewna.
Co ma... Zaraz oszaleję. Kurczę. Fizyczne.
O.
To jest magazyn drewna, ty coś tam mówiłeś o czym?
To jest magazyn drewna.
Ej, ja może zrobimy taki mini bunkier?
Deszczu. Magazyn deszczu z drewna.
Co ty gadasz?
No tak to się nazywa. Co ja gadam? Tak to się nazywa.
Magazyn deszczu. Ej, faktycznie? Ej, what?
No co?
Nie wiem, jak ty... Jak?
No bo przeczytałem, to było napisane.
To jest magazyn po prostu drewna, według mnie powinienem. Ogniska, ty sobie je nie wziąłeś?
No wiem, ale jak jest dzień, to po co?
No po to, żeby... O Boże, po to, żeby... A jeszcze dzisiaj będziemy atakowani, więc lepiej weź ją.
Dobra, już wracam.
Wątpię, że...
To niedobrze.
No to weź tą latarkę, bo jeszcze będzie jeleń nas obserwował.
No trzeba go pogonić.
No, ale nie marnuj.
Już się nie marnuję. Przygotowałem siekierę.
Ja też. No. Dawaj, już, pomiń. Co się stało? Że dlaczego takie czerwone było?
O nie, bo ja jestem już głodny.
Nie, zginiesz, zginiesz!
Ja nie ginę, nie ginę, nie ginę.
Ja jestem bardzo blisko zginięcia. Atakuj ich, bo ja jestem bardzo blisko.
Nie, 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 nie.
Zginąłem! Nie uda nam się, nie ma na to szans.
Uda, uda!
Już w trzecim dniu zginęliśmy. Nie!
Nie! Ten odcinek musi nam się udać. No weź to.
Okej. Stawiam, że uda nam się za czwartym razem, ale będzie to trwało bardzo długo.
Myślę, że nie.
Okej.
Okej, jedziemy. Nie, nie, nie drewno. Mógłbyś wziąć.
Nie, się. Odejdź! Nie zajmę się nim. O Jezu, nie! Musimy uciekać tego.
Ja os... Boże, Leon.
Mówiłem, żebyś...
Idź tamte.
Jezus!
Stare radio. Pudełko z nasionami. Jabłko. Jabłko.
Jabłko, jabłko.
I marchewkę. Ty weź, Ignaś, trochę.
Jabłko, jabłko, jabłko.
Ignaś, a ty weź trochę drewna, ponieważ bardzo się przyda.
O kurczę, o kurczę!
Nie gadaj, że zginiesz.
Nie, nie zginę.
Świetliki.
O, widzę jelonka. Kurczę, ja wszedł. Okej, no, robię mapę. No i to dziadu.
Dobra, masz tutaj gdzieś jabłek?
A, nie wiem.
To weź.
Dlaczego tutaj jest mapa tego świata? Chociaż nie za bardzo. Nie wiem. Tam,
O, jeleń, gdzie? Bo idę.
Nie, a, on już i tak uciekł. Chodźmy to. Chodź, Leon.
A jak się nazywali ci, co napadają?
Kultyści.
O nie! Napadli pięć!
Przestań tak mówić. Lepiej to ty ścina.
Agresywny niż kot.
A więc wiem już dlaczego. Co to mi się...
Zagrajmy w innym.
Nie myślę.
Czterech nie zagrajmy.
Okej, powiedzmy, że ten challenge. Dobrze?